Cześć, z tej strony Kamil, a to jest kolejny odcinek mojego YouTube'owego projektu, w którym to sam buduję i wykańczam dom 45 metrów użytkowych z budżetem 45 tysięcy złotych. Dzisiejszy odcinek to druga część, w którym to robię tynki siatkowe za pomocą kleju elewacyjnego i siatki. Tam, gdzie mam możliwość, robię tynki za pomocą czystego gipsu z dodatkiem włókna. Jak mi to będzie wychodziło, zapraszam do oglądania. No i w poprzednim odcinku robiłem to oto pomieszczenie. Wygląda sobie następująco. Przyniosłem sobie od razu swój warsztat podczas sprzątania. No i co? No wygląda sobie świetnie. Ściany sobie już powysychały, są gotowe do gipsowania. Teraz tak, tu gdzie mam łazienkę, nie kładę w ogóle żadnego tynku. No bezsens, no totalny bezsens w łazience jest kłaść, kiedy bloczek jest porowaty i świetnie trzyma klej od płytki. W ogóle nie komentuję tego. No i zabieram się dzisiaj za ten pokój. W pierwszych czynnościach będę musiał zrobić tą antresolkę, więc dodam jeszcze płyty nad moim wieńcem. No i co? Czyszczę ścianki z pianokleju i lecimy. Pierwszy gips do uzupełniania ubytków. Tam mam takie większe ubytki. No i siatka klej.
No i tak wygląda sobie mój pokój numer 2. O, może kamerka będzie czyściejsza. Tak więc co, przeciągnąłem siatką dookoła. No i niech sobie schnie. Tak wygląda pawlacz. Wszystko fajnie, ładnie, bliźniaczo do pokoju pierwszego. No dobra, a teraz jadę zakupić sobie płytę gipsową i podwieszę ten suficik, żebym mógł się zabierać za ten mały korytarzyk.
Ej, dobra, suficik mam ogarnięty. Twardy, sztywny. Na dwóch płytach można po nim skakać. Tak więc zabieram się za ten korytarzyk. A dobra, postanowiłem, że nie będę Was męczył oglądaniem, jak to naciągam. Tak więc wyszło to w ten sposób. Tutaj dałem sobie narożniki. Zabudowałem tą górę. Jest elegancko, wbrew pozorom poszło mi to bardzo, bardzo szybko. Tak więc mam suficik na antresolce. Zabudowałem te moje pawlacze. Pootwierałem troszeczkę okna, bardzo szybko to już wyschło. No i co? Lecę dalej. I tutaj będę musiał troszeczkę się nagimnastykować, ale zostawię sobie to na jutrzejszy poranek. No i na drugi dzień wygląda sobie to w ten sposób. Jest to już twarde, masywne, jednak nie jest to jasne. Ja zaraz potwieram wszystkie okna, więc zaraz wszystko mi to wywietrzeje. No i co? Zabieram się za główną ścianę. Jest trochę metrów. No ale co? Główna ściana w kuchni. Tak więc zostanie mi to pomieszczenie, kotłownia, no i częściowo, bo częściowo naciągnąłem to wejście. Tak więc zabieram się za czyszczenie. Tutaj nie mam za wiele dziur, więc chyba nie będę się bawił z gipsem, bo mam tylko jakieś 4 dziurki. Ta dwunastka w miarę cała była, więc od razu pójdzie siatka klej.
No dobra, nie chciałem Was męczyć, jak zagipsowywuję wszystkie swoje dziury, szczeliny. Tak więc kable po skrzynce, pogipsowane wszystko, wszystkie dziurki, szczelinki w większości tych moich niefortunnych ścian porównane. W korytarzu tak samo. Tak więc po prostu zabieram się za siatkowanie. Narożniki mam przywiezione, pierwsze narożniki obsadzę i lecę z siateczką. Mam nadzieję, że dzisiaj sobie już te pomieszczenie skończę.
Pam, param, pam, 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 pam. No jak się podoba? Ale echo, co? Kurczę, jak są proste ściany, to od razu echo deweloperskie się robi. No dobra, moi drodzy, skończyłem. Tak więc wygląda sobie to w ten sposób. Mam zrobione pokoje, mam zrobione jeden pokoik, drugi z moim bałaganem.
Fajnie to wyszło. Tak jak powiedziałem, nie robię kotłowni. Kotłowni będę chciał poświęcić cały jeden odcinek. Tak więc kotłownię w ogóle zostawiam <clears throat> praktycznie do samego końca. No dobra, słuchajcie. Tak jak powiedziałem, mam to już skończone. Teraz mi zostanie gipsowanie. Tutaj w kuchni troszeczkę pożałowałem sobie, jak widzicie na dole, gipsu budowlanego. No i wyszło to tak, że troszeczkę mam tu pewne nierówności, ale tu i tak będzie kuchnia, więc w ogóle się zastanawiam, czy ja będę tutaj na dole cokolwiek w późniejszym czasie nawet gipsował. Zobaczymy. Nagrałem Wam ten odcinek, ponieważ pisaliście mi, że chcecie zobaczyć, jak ktoś sobie pracuje. <laughs> Tak więc tak wygląda naciągnięta przeze mnie siatka. Zostanie gipsowanie. Gips mam już kupiony, ale o tym powiem Wam i pokażę w kolejnym odcinku. W tym odcinku będzie, słuchajcie, już wszystko. Nie robię podsumowania, dlatego że chciałbym zrobić podsumowanie całych ścian już wygipsowanych i pomalowanych, ile one będą mnie kosztowały. Podejrzewam, że nie więcej niż 2000 zł na cały budynek. Tak więc tak wyglądają moje tynki. Filmik może tym razem niezbyt długi, ale pamiętajcie, dać łapkę, dajcie suba, bądźcie ze mną i trzymajcie się. Do następnego. Cześć!